Witaj. Jak znaleźć rzetelnego adwokata? Znalezienie rzetelnego adwokata oraz skuteczna walka o swoje prawa mogą być wyzwaniem, zwłaszcza w trudnych sytuacjach rodzinnych. Oto kilka praktycznych porad, które mogą pomóc. Po pierwsze, rekomendacje i opinie. Pytaj znajomych, zasięgnij opinii od osób, które miały podobne problemy i były zadowolone z usług, z usług swojego adwokata. Przeczytaj opinie w internecie, sprawdź oceny i recenzje w Google'ach, na forumach prawniczych czy w mediach społecznościowych. Pamiętaj jednak, że nie wszystkie opinie muszą być wiarygodne. Kwalifikacja i specjalizacja. Sprawdź uprawnienia. Upewnij się, że adwokat jest członkiem Izby Adwokackiej, co daje pewność, że posiada odpowiednie uprawnienia. Specjalizacja. Wybieraj adwokatów, którzy specjalizują się w dziedzinie prawa, której dotyczy Twój problem, na przykład prawo rodzinne, cywilne, karne. Pierwsze spotkanie. Zadawaj pytania. Podczas pierwszego spotkania zadawaj szczegółowe pytania na temat doświadczenia adwokata, strategii działania oraz kosztów. Ważne jest, aby adwokat komunikował się jasno, odpowiadał na Twoje pytania i wyjaśniał trudne kwestie w sposób zrozumiały. Koszty, transparentność. Poproś o szczegółowy cennik usług oraz informację o ewentualnych dodatkowych kosztach, aby uniknąć niespodzianek. Porównaj ceny. Rozważ oferty kilku adwokatów, aby wybrać tę najbardziej odpowiednią, nie tylko pod względem ceny, ale i jakości. Jak skutecznie walczyć o swoje prawa? Po pierwsze, dokumentacja. Gromadź dowody. Zachowuj wszystkie dokumenty, e-maile, es em esy, zdjęcia i inne materiały, które mogą być istotne dla sprawy. Pisz na piśmie. Staraj się komunikować z drugą stroną, na przykład byłym małżonkiem w formie pisemnej, co może być dowodem w sądzie. Po drugie, przygotowanie merytoryczne. Zrozumienie przepisów. Znajomość podstawowych przepisów dotyczących Twojej sprawy może pomóc w rozmowie z adwokatem i w sądzie. Szukaj informacji, korzystaj z książek, artykułów czy e, seminariów prawnych, które mogą pomóc lepiej zrozumieć Twoją sytuację. I mediacja. Rozważ mediację. Zamiast długotrwałego procesu sądowego, mediacja może być szybszym i mniej stresującym sposobem na rozwiązanie konfliktu. Wybierz doświadczonego mediatora, który ma dobre referencje.
Są też organizacje wspierające rodziców w trudnych sytuacjach. Stowarzyszenie, Stowarzyszenie na Rzecz Praw Ojca pomaga ojcom w walce o prawo do opieki nad dziećmi, alimenty oraz sprawy rozwodowe, udziela porad prawnych oraz wsparcia psychologicznego. Jest Centrum Praw Kobiet C P K, organizacja wspierająca kobiety, zwłaszcza w przypadkach przemocy domowej, oferuje pomoc prawną, psychologiczną oraz schronienie. Jest Fundacja Dzieci Niczyje, F D N, zajmuje się ochroną praw dzieci, wspiera rodziców w sytuacjach kryzysowych oraz pomaga w sprawach dotyczących opieki nad dziećmi. Jest Biuro Porad Obywatelskich, bezpłatne poradnie prawne działające w wielu miastach Polski, oferujące pomoc prawną i społeczną dla osób w trudnych sytuacjach życiowych. I są ośrodki pomocy społecznej O P S, wspierają rodziny w trudnych sytuacjach, oferując pomoc prawną, psychologiczną oraz finansową. Można tam uzyskać także poradę, um, prawną. Znalezienie odpowiedniego adwokata i skuteczna walka o swoje prawa wymaga czasu i przygotowania, ale z odpowiednią pomocą można osiągnąć pozytywne rezultaty. Życzę Ci z całego serca siły i odwagi oraz dobrego wsparcia. Sama wiem, jak bardzo jest to ważne, bo byłam w takiej sytuacji i nie dostałam odpowiedniego wsparcia i pomocy. Jednak teraz moje dzieci są już dorosłe i same mogą dbać o kontakt ze swoim ojcem, a twoje, jeżeli są jeszcze niepełnoletnie, potrzebują twojej pomocy. Napisz, jeżeli będę mogła, poradzę ci, co masz zrobić, jakie kroki podjąć, gdzie się skierować. Zapraszam do kontaktu. Życzę ci samych wspaniałości i spokoju. Miej cudowny czas.